Czy wasza dwójka kiedykolwiek będzie przygotowana do lekcji? Zbychu, ale o co ci chodzi? Po pierwsze, nie jestem Zbychu Chlejusy, a po drugie chodzi o to, że wy nigdy nie jesteście przygotowani. Ja jestem. Jak on jest, to i ja. To udowodnijcie. Otwieraj tą komnatę tajemnic. Młotek, młotek, toster, toster, monitor, monitor. A to nie jest ten, który zaginął z sali informatycznej? Nie no, gdzie? Tamten zaginął, ten ma się dobrze. Dobra. Odkurzacz. Odkurzacz! Karma dla psów. A po co wam karma dla psów? Jak chcą nas spisać, to ich dokarmiamy i odpuszczają. Olej kujawski. A olej po co wam? Od miesiąca pan każe robić nam kawę i jeszcze nie zauważył?
To kim chcesz być?
Będę Akane Ryuku, wstydliwą dziewczyną kawaii, która lubi psy korgi i przyjaźń.
Dobra, zaczynamy. Hej!
O, hej, jestem Akane-chan. Nie przywykłam do rozmowy z ludźmi. <laughs> Gwiazdka rumieniec i odwraca się.
Moje gratulacje! Wygrywasz czarną edycję Efona!
Sugoi! Dziękuję, Sleeve McDichael Senpai. Pierwszy raz ktoś daje prezent Akane-chan. Gwiazdka odwraca się zarumieniona. Czy chcesz się zaprzyjaźnić z Akane?
Co?
Patrz, co mam, przygotowałam ci sok warzywny, pyszny sok. Wypij go natychmiast i nie marudź już tak. Czy mnie słyszysz? Chcę dodać, że naprawdę tani jest.
I'm so fucking angry!
Ugh, I have no friends. What am I? A roach?
What happens when you drink the potion?
After you drink it, you turn into Ligma.
What's Ligma?
All for nothing at all.
I just wanted to say, I just got you a boyfriend.
I don't want a boyfriend. I'm not gay!
Yes, you are.
I don't want a boyfriend!
Tak dość tej szkoły, ona się dopiero zaczęła.
A mówicie, ja już mam tak dosyć tej szkoły, naprawdę tylko liczę na to do emerytury.
No co, dawaj?
Co ty tak wrzeszczysz? W szkole krzyczysz, na ulicy krzyczysz. Naprawdę współczuć tylko twoim rodzicom.
Bo ja się pani tutaj w ogóle nie spodziewałem.
Spodziewać to ci się możesz jutro kartkówki, którą zapowiadałam.
Tak, ja oczywiście pamiętam, a w ogóle co pani tutaj robi?
A tłumaczyć to ja się tobie nie muszę.
A, no tak, to do widzenia.
Do widzenia.
Ty w ogóle czaisz, wychodzę ze spożywczaka i nie uwierzysz, kogo ja spotkałem.
Pani policjantko, zapnij mi kajdanki. Pani policjantko, weź mnie do sypialni. Może...
Rodziny Kaszojade'a w rodzinie.
W sobotę urodzinki Karolinki są. Trzeba iść na zakupy kupić se coś ładnego, aby się pokazać rodzince. Niech widzą, że mi się powodzi. No i zakupy prawie gotowe.
A co takiego kupiłaś?
Kupiłam nowe PlayStation, i klocki Lego, i kolekcjonerską Barbie. I prywatną wyspę na Malediwach.
Fyf, a mi żałujecie każdej złotówki.
Masz rację, muszę dokupić jeszcze kolekcję Simsów i prezent będzie kompletny.
Aha, no i mówię ci, pół sklepu wykupiła, jak znosiła to prezenty do auta, to musiała iść na dwa razy, bo za pierwszym razem się nie zabrała. A mi pizda żałuje głupich 6 złotych na monsterka.
U mnie to samo jest, zbliżają się urodzinki bąbelków, to wydarzenie jakby co najmniej biskup miał przyjeżdżać. Też taka naiwna byłam jak ty, czekałam se na 18 urodziny w nadziei, że trochę kasy wpadnie. W nadziei, że mi kupią to moje wymarzone auto. A w rzeczywistości spakowali mi walizki i kazali wypierdalać i se samemu radzić. A innym to kurwa kupują, ostatnio mojej kuzynce tableta kupili, mojemu kuzynowi laptopa. A mojemu bratu kupili mieszkanie na studia. I no ja gówno dostałam.
A pierdolę to wszystko. Niech to wszystko szlak trafi. Na urodzinkach.
No masz tutaj drobny upominek od cioci, pamiętaj, że to ciocia ci dała.
Dziękuję ciociu. Proszę kochana, 3000, niestety więcej nie miałam odłożonych, ale za rok coś lepszego się wymyśli. Dziękuję.
Masz tutaj wnusiu wycieczkę na Malediwy od babci. Mam nadzieję, że prezent się podoba.
Tak babciu, bardzo podoba.
Fyf kurwa fałszywce pierdolone, zaraz tym dzieciom to do dupy wejdą.
Czy ja się rage'uję teraz? Myślisz, że tak brzmi wkurwiony człowiek? Się zaraz kurwa dowiesz, jak brzmi
Okres! Jestem wkurwiona! Chodzę do żabki, dawaj batona! Krew się poleje, choć podpaska założona!
Come on, pick up, pick up, pick up. Hi, I love you so much. Can I have $2,500?
No. Why on earth do you need $2,500?
Oh, <laughs> you know, for an escape room.
You're joking, right? What kind of escape room costs $2,500?
Prison.
I'll be there in 10, idiot.
Tylko szybciej no! Zamówienie numer 56! Ja mam numer 13 do kurwy nędzy, może sobie zapomnieli. To nie panu przypadkiem? Moje? Nie. Zamawiał pan 30 cheeseburgerów, 15 chickerów. Nie no, nie. 150 nuggetsów, 50 chickerów, 60 opakowań frytek i 10 dużych Pepsi. Nie, chyba sobie żartujesz! Kto w ogóle tyle żre? Ja, a co, problem? O w dupę, Nie, nie, absolutnie.
To byczku tylko kolacja, jutro na śniadanie też przyjdę, strzała.
Do widzenia, chory pojeb. Ja bym to jadł chyba z pół roku. Numer 57. Ej, no dobra, mam pytanie, bo chyba zapomnieliście o moim zamówieniu. Na pewno nie, wydane było na 100%, idę po kolei. Czyli ktoś mi je podjebał. Ej, chyba pamiętam. Serio, gadaj. To był taki dziwny typ w białym swetrze i pinglach jak słoiki. No to już wiem, kto to był. Oddam ci jedzenie, jak pokażesz mi skarpetki. Wiedziałem. Nie mam dziś białych skarpetek. No to nie oddam. Ja mam białe. O matko.
A co było później, już każdy pewnie dobrze wie.
Dym, dym, dyry, dym, dym. Robię zielone, to zielony młyn. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Palion Imperium wielkie jak Rzym.
In the spot and I came with the fellas. Ray Mac got hit in the back of his melon.
每次都想装作很倔强，但是简单自己。每次都想装作很倔。
Take your laptops and electronics out the bag. If you got a hoodie on, take it off! Take it off! How many times I gotta get cut?
Jezu, co się stało? Kasia kupiła tę samą torebkę co ja. Jebana szmata! Nie chcę jej znać. Sprzedałbym cię kurwo za burgera. Wiem. I tak cię kocham. Ja ciebie też.
So many great candidates. I'm gonna let the finger decide. Wait. Whoa. Whoa. The Dragon Warrior! It's me!
This one is for the boys with the booming system. Top down AC with the cooling system. When he come up in the club, he be blazing up. Got stacks on deck like he's saving up. And he ill, he real, he might got a deal. He pop bottles and he got the right kind of bill. He cold, he dope.
Nie oglądaj przy rodzicach. Siema kurwa, jaki lekcja mamy teraz?
Język koreański.
Poczekaj, nie mamy koreański.
Sprawdź w Librusie.
Dobra, dobra, ale tylko nie pokazaj mi dziwny reakcję. O kurwa, jest naprawdę język koreański, ja pierdolę.
Hello everyone, ja jestem nowa nauczyciel koreańskiego. Gdy nie znacie już jest nowa lekcja dwojite W plan lekcji, język koreański. Ale ja cieszę się, że jest nowy i oficjalny lekcja.
Ja nie kurwa, co ty gadasz? Święty gadulstwo Japingtonów. Ty wyglądasz, że zrobiłaś suma.
Proszę zamknij się upoki dostaniesz na pizdzie.
Zamknij się ty mordo koreański. Twój stary wyjada czekoladę z Seven Daysów.
O ty mali pindo dostanie 7026401749472057195829028 4 pist i 696 969 uwag. Proszę idź do dyrektora o dostanie z więcej 58 miliard 300 milionów 357 190 pist.
Ja zaraz wrócę cię z okna i zabiję ci.
Gdy Piotr poszedł do pokoju dyrektora i poszedł do domu.
A teraz czego do cholery chcesz?
Ja pierdolę Piotr, dlaczego zachowałeś najgorszy do pani Eunkyunga? Ja już 100 razy mówiłam, że musisz przestać zachowywać się jak chuj do nauczyciela. Masz karę i za to dostaniesz 10 kary takie jak Kalią.
Zabiję
Mi te chwile, kiedy byłem tak napierdolony. Wybacz mi te chwile, kochana. Wybacz mi te chwile, ale życie my.
Soon as I stepped in the club, I hit up the back, show my niggas some love. Hit the restroom up when I'm finished to seen some burger I ain't seen in a minute. She's like, Banks, where have you?
Oby mnie moje receptory węchowe myliły, oby myliły, oby myliły. Uczułam taki zapach tytoniu. Ja teraz absolutnie nie będę dochodzić po prostu, kto to tutaj jest sprawcą tego całego zamieszania. Ale moi drodzy, ile wy macie lat? Ile wy macie lat? 15? Szanowni Państwo, nie będę tutaj żadnych morałów prawić. Ja się w detektywa bawić nie będę. Ale wiecie co, wy niszczycie wszystko, wszystko, swoje serce, płuca, wszystko, ale też po prostu innych. I w tym mnie. I głowa mnie teraz, proszę otworzyć okna, tam lufciki na górze, wszystkie, wszystkie. I proszę zaraz zapisać tam lekcję, muszę odpocząć.
Nigdy nie zjem pomidora.
To moja młodsza siostra Lola. Jest jeszcze mała i bardzo śmieszna. Mama z tatą proszą mnie czasem, żebym dał Loli obiad. To okropnie trudne zadanie, bo Lola wiecznie grymasi i grymasi.
Bo ja nie jadam groszku, ani marchewki, ani kartofli, ani pieczarek, ani spaghetti, ani jajek, ani parówek. Nie jadam też kalafiora, ani kapusty, ani fasolki, ani bananów, ani pomarańczy i nie lubię też jabłek. Ani ryżu, ani sera, ani paluszków rybnych. No i za skarby świata nigdy nie zjem pomidorów.
Zmęczyłem się. Otwórz się, frajerze. Chyba to mamy. Picie, picie, picie. Próba testu.
No dobra, ludziska, tuńczyk się sam nie zapuszkuje, nie?
I zajebiście, w końcu zimno. No i teraz zamiast się pocić w koszulce, przynajmniej się będę pocił w kurtce. Jezus, pada na dworze. Jebać to słońce, kurwę. Nareszcie nie muszę wychodzić z domu. Buty ujebane, spodnie ujebane. To jest to. Zajebiście jest! Fajnie, że jest ciemno o 16. Przynajmniej nic nie widać. Kurwa, w końcu. <coughs> W końcu mam grypę. No i wzorowo, w końcu nie muszę odpalać wiatraka, żeby przeżyć. To przynajmniej trochę przeoszczędzę. A chuj na piątkę, co się będę.
Ciekawe, jaką dostałam ocenę z tego sprawdzianu z fizyki, co był. No ja też. Przecież ty ściągałaś i ona ci zabrała. No ale dzień później kazała mi robić. Aha. Macie swoje sprawdziany.
Co to jest do cholery za ocena? Jedynka? Znowu? To jest nic. Ja mam jedynkę z minusem. Co? Z minusem? No. O matko. Hej, jaką dostałyście ocenę?
O śmierci już nie marzę. O śmierci już nie marzę.
No ja pierdolę, przez cały dzień rysowałam fanarty, a jutro ta pizda pyta z tej jebanej biologii. Wiem, powiem, że jestem chora. Mamo, mamo, jestem chora.
Nie wkurwiaj mnie, gówniarzu, wiem, że jutro będzie pytała. Mam to w dupie, zapierdalasz jutro do szkoły, gówniarzu, a teraz wypierdalaj do łóżka.
Witam serdecznie, bez zbędnego przedłużania zrobimy sobie szybką kartkóweczkę. No ja pierdolę, chyba ci się w dupie poprzewracało. Zamknij mord, nikt nie pytał o zdanie. Wyciągamy karteczki, 1000 pytań, 10 minut wam wystarczy, to szybka i prosta kartkóweczka. No chyba nie, jakiś problem. Koniec czasu, oddajemy karteczki.
Ty gówniarzu, czemu jedynka, czy ty jesteś jakaś akustyczna?
No ale mamkę ja przepraszam.
W dupie to mam, zabieram komputer, telefon, nie ma rysowania i cały dzień siedzisz i się uczysz.
Co my mamy teraz? Matmę, kurwa. Na trzeźwo się nie da. A kiedyś byliśmy trzeźwi? Teraz, ale zaraz to naprawimy. Otwieramy książki na stronie 60. Oho, jaki macie problem? Nasze książki nie mają takiej strony. A wy w ogóle macie książki? Nie. To jaki macie problem? A ty po chuj każesz otwierać coś, czego nie mamy. Chuj, to wszyscy dostajecie po piździe, tylko nie mam gdzie wpisać, bo już miejsca nie ma.
Hentai versus furries? Nah, who has that game? If anyone in my oh. Anybody? What? Emric! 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 You're 15, 14, bro!
A ty co się tak cieszysz? Nic, po prostu wychodzę dzisiaj wcześniej. Wychodzisz wcześniej? Słucham? No tak, mam lekarza. Lekarza? Tuż przed lekcją matematyki? Ta jasne! No. Czy ty mnie masz za kretynkę? Oczywiście, że twoja wizyta u lekarza to jedna wielka ściema. Pociągnę do odpowiedzialności ciebie i twoją nieodpowiedzialną matkę, która wyszła z tobą w tę obrzydliwą konspirację. Pani Aniu! Co się dzieje? Pani Aniu, z przykrością muszę przekazać złe wieści. Oliwia planuje ucieczkę ze szkoły. Ale ja pozwoliłam Oliwii, bo Oliwia jedzie z rodzicami do lekarza. Słucham? Pani jej pozwala? No, co za ciemnota po prostu! Czy tylko ja jestem na tyle inteligentna, żeby nie dać się nabrać na te tanie sztuczki? Ja nie pozwalam na te oszustwa, konspiracje, manipulacje i po prostu jest mi wstyd. Jest mi dla was wstyd, że dzielę klasę z takim bydłem.
Idę do dyrektora i gwarantuję, że obydwie będziecie miały problem. Zuzia, masz net? Ani słowa! I tak ma być, trzeba trzymać ich krótko.
Ty, gdzie jest Baśka od matmy? Nie słyszałeś? No właśnie nie. Zgłupiała. Jak to zgłupiała? No po lekcji z czwartą A musieli ją zamknąć w zakładzie specjalnym. W zakładzie specjalnym? Nie wytrzymała z nimi nawet miesiąca. To kto ich teraz będzie uczył? No ja na pewno nie. Ja też nie. Na mnie nawet nie patrzcie, im potrzebny jest egzorcysta. Egzorcysta? No raczej tej zwierzynie by się przydał dobry weterynarz. Co wy mówicie? Przecież to dzieci. No właśnie, dzieci szatana i zło w czystej postaci. To prawda, mogliby o nich horror nakręcić. Horror? Wy jesteście chorzy. O nie, to oni są chorzy.
Witam was serdecznie z tej strony DJ Kasper od Zapinamy Pasy. Ja nagrywam set konkursyjny na Cool Festival. No to zaczynamy! Zapinamy pasy! Zapinamy pasy! Zapinamy pasy! Mam nadzieję, że wam się spodoba. Życzę wam miłego słuchania.
What the heck? Why are you so small? Why are you so stupid? <laughs> Nice one, dude. No! Guys, he smushed Terry! Get him! Oh no.
He's airing it out. It's gonna be long. No! No!
O w dupę. Muszę się chować. Ta mała łachudra myśli, że go nie widzę. Akurat też teraz musi być w sklepie. A próbuj dalej się chować. Jesteś taki duży, że za cysterną by cię było widać. Muszę poczekać, aż wyjdzie. Nie dość, że w szkole widzę tą fałszywą mordę, to jeszcze i w sklepie. No paszą won, babo, ziomki na mnie czekają. A specjalnie teraz sobie tutaj będę łaziła, niech się kurwa kitra tam między tymi arbuzami. 4 godziny później. Kurwa, no ile można zakupy robić? Przy czekoladkach już 2 godziny stoi, wieloryb jeden. Ale już mu tam pewnie kory spawa. <laughs> Następny dzień! Dzień dobry, przeszczepy. Dzień dobry. Ty co mnie tak młody wczoraj w sklepie prześladowałeś, co? Pani widziała? Oczywiście, nieudolny jesteś strasznie. A pani 4 godziny zakupy robi, zakupoholiczka. Ciekawe, czy się na sprawdzian dzisiaj nauczyłeś. <laughs> Nie, bo przez panią nie zdążyłem ze sklepu wyjść przed zamknięciem i musiałem tam nocować. Czyli już cię wpisuję pałę za sprawdzian.
Полчаса!
Молодец.
Ёб твою мать!
Ja pierdolę, w całym pokoju nauczycielskim mówią o was skurwiele, że nie umiecie zamknąć pist i ciągle gadacie. Dlatego dzisiaj was przesadzę i możecie dziękować tylko sobie. Ja pierdolę, pewnie chłopacy gadali, bo my prawie nigdy nie rozmawiamy. To ich wina, oni ciągle coś pierdolą o sigmach i szkidibi chuj wie co. Udawaj, że nic nie widzisz, jak ona ciebie przesadzi do kogoś innego. Dobra kurwa, Tymon idzie do Majki, Artur do Bogusi, Krzysio do Mikołaja, Konrad do Luizy i Angela do Joasi. Pomocy kurwa.
Będziemy się super bawić.
Prędzej zrobię loda Krzysiowi niż ciebie dotknę.
Co to znaczy zrobić loda?
Zapytaj rodziców, oni ci powiedzą.
Co ty robisz? Czemu masz telefon w piórniku?
Zamknij się, bo jeszcze ciebie kurwa ktoś usłyszy, jebany debilu.
Powiem to pani, że mnie wyzywasz.
Ja pierdolę, nie sądziłam, że oprócz tego, że jesteś płaska jak deska, to jesteś kurwa taką sześćdziesiątą.
Ja nie jestem płaska, ja po prostu jeszcze dojrzewam. Ty jesteś głupia jak but, kiedy mnie tak wyzywasz.
Proszę pani, ona mnie wyzywa od buta, każdy słyszał.
Ale to ona zaczęła, proszę pani.
Ja słyszałam kurwa, że Joasia wyzywa Angelę od buta. Zamknąć już kurwa pizdy, Joasia ty szczególnie.
Ale proszę pani, ja nic nie zrobiłam.
Zamknij pizdę, bo jeszcze ci pałę wlepi.
Ale i tak powiem to mojej mamie i mnie przeprosisz.
Kurwa kochaniutka, ja prędzej zrobię loda twojemu staremu.
I did not have sexual relations with that man. I'm just kidding. I did. Possibly. I did not have sexual relations with that man. I'm just kidding. I did. Possibly. I did not have sexual relations with that man. I'm just kidding. I did. Possibly.
To czy was posrało już do reszty, żeby podstawowego zadania nie umieć zrobić? Jesteście nieukami, debilami! Własna matka was pewnie nie chciała. Dzień dobry wszystkim. Wspaniała klasa, tylko spójrzcie, kto nas odwiedził. To pani dyrektor. A tak chodzę po klasach, sprawdzam, jak lekcje wyglądają, nie przeszkadzajcie sobie. Akurat robiliśmy takie doświadczenie chemiczne. Proszę pani, ale my jesteśmy na lekcji matematyki. Oczywiście pani dyrektor chodziło o doświadczenia matematyczne. A więc Kasiu, zapraszam cię do tablicy. Przecież mówiłam pani, że nie umiem tego zrobić. Kasiu, na pewno potrafisz to rozwiązać. Jakiś problem? Ale ja naprawdę nie potrafię, proszę na mnie już nie krzyczeć. Dasz radę. Uwierz w siebie. Jesteś zwycięzcą. Co pani niby teraz robi? No jak to co, Kasiu? Motywuję cię jak zawsze. Takie mam jeszcze pytanko na koniec. Jak pani nagradza uczniów? Akurat dobrze, że pani dyrektor przyszła. Miałam wręczać właśnie kwiaty uczniom za ich sukcesy w nauce.
Przepraszam, mógłby pan mi pomóc?
Pewnie, co trzeba?
Właśnie za bardzo w tym zadaniu nie rozumiem pażalsty. Tutaj jakaś taka... O kurwa.
To? Przecież te...
Marcel. Skup się.
Patrz, wystarczy, że to zrobisz dwa działania. Dwa działania i starczy. Nie wiem, czego ty tutaj nie rozumiesz, naprawdę. Że no. Mam nadzieję, że już to rozumiesz.
Czosnek. Salam alaikum.